No i wybieramy zwycięzcę z poprzedniego odcinka. 200 tam wyświetleń było za każde kliknięcie w ten film. Ogromnie, ogromnie wam dziękuję. Jest to dla mnie naprawdę niewyobrażalne wsparcie. To, że wy rzeczywiście tutaj jesteście i że rzeczywiście te filmy oglądacie. A my wybieramy zwycięzcę i zobaczmy, kto go zgarnie i zgarnia go Kanton. Gratulacje, stary, jeżeli trading w opisie kanału masz, to skinkę już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia macie na przykład, co tutaj jest bez trade bana. Bez trade bana macie na przykład M4 Koszmar. Jeżeli chcecie ją zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. I oczywiście, jeżeli was jeszcze na CSGO Skinsie nie było, bądź jeżeli byliście i chcecie coś tam sobie wyrzucić, to klikajcie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie sobie kodzik GenetiC. Będę wam ogromnie, ogromnie wdzięczny, bo daję wam on 10% bonusu do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Dodatkowo przy wpłacie skinami prezent do każdego doładowania i oprócz tego również wrzuciłem wam AWP na konkursik. Jeżeli wpłacicie sobie 8 zł 40 groszy, czyli minimalny depozyt na CSGO Skinsa, to możecie zgarnąć sobie taką AWP Cortiserę właśnie w stanie Field Tested. Więc jeżeli chcecie, to wpłacajcie i im więcej wpłacicie, tym większą macie szansę na prezent, ale pamiętajcie, że wpłacać tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie jeżeli macie ukończone 18 lat, a my już przejdźmy do odcinka. Nie masz skinów albo masz pół ekwipunku zawalonego syfem? Pirate Swap przychodzi z pomocą. Jest to strona służąca do wymiany i kupna skinów. A po wpisaniu kodu GenetiC w tym właśnie miejscu otrzymasz 35% bonusu do wpłaty. Dodatkowo na stronie ciągle organizowane są nowe konkursy, a sam proces wymiany jest szybki i bezproblemowy. Wpadaj koniecznie, link masz w opisie. No i co, świrki, na CSGO Skinsa wprowadzili nowy tryb, czyli 2 vs 2. No, tryb ciekawy. Jeszcze go nie testowałem, jeszcze nie wiem do końca, jak działa i jest to coś nowego, coś, co bardzo mi się podoba, więc od razu zasięgnąłem tutaj, że tak powiem, do portfela i znalazłem 3200 zł. Budżet naprawdę duży. No i kurczę, moim celem jest, jakby to najprościej powiedzieć, nie przegrać wszystkiego, a może nawet wyjść z jakimś profitem, więc zacznijmy sobie z takim case battlem. 2 na 2, my jesteśmy po stronie CT, no i postaramy się to oczywiście wygrać. Mam 5% na naklejkę Holding Down, mamy 5% na kostkę, z czego może być nawet tutaj Emerald. Pierdolony Emerald za 120 koła. Z Otuma też mamy dużo fajnych kosek, ale niestety Holding Down daje nam same najgorsze dropy. Lecimy z drugą skrzynką. Proszę, proszę, proszę! Nie no, kurwa. Za każdym razem, jak trafię z tego Dreams and Nightmares kosę, to to jest zawał. Wyobraźcie to sobie, 120 koła.
Ja pierdolę, no ja nie jestem nawet w stanie sobie tego wyobrazić. I ostatnia skrzynka, jeszcze Shadow Daggersy. Dobra, wygrywamy to. Tylko oczywiście ogólną pulę nagród, że tak powiem, dzielimy na dwie osoby, więc jest to teoretycznie mniejszy profit, ale spróbujemy zrobić sobie tego case battle'a jeszcze raz. No i może tym razem coś ciekawszego nam sypnie. No te dwie skrzynki są najważniejsze, czyli Dreams and Nightmares i Howling Down, bo z Howling Downa jak trafimy 6 koła, to jest już ostry profit. No i niestety... Kurwa, co? Nie zauważyłem tego! Ja pierdolę, ej! My możemy to w ogóle jeszcze przegrać? Nie możemy tego przegrać! Nawet jeżeli teraz trafią Bayonetta Slaughtera, nie możemy tego przegrać. To jest nierealne, żebyśmy to przegrali. Nawet jeżeli trafią tego Baskilla. Kocham nowy tryb. Kocham nowy tryb. Kocham nowy tryb. 7 koła mamy. Dobra, lecimy dalej. Tribal, Striking Ninja, Ninja, Uspy i Gloki i Wini. Skoro coś tam ciekawego potrafi sypnąć ten nowy tryb, to zróbmy to. Po prostu zróbmy. Wini w tym momencie karambicik, tutaj na 2% jeszcze Gloczek Fade, to też by było piękne. No dawno nie robiłem takiego odklejonego odcinka z takiego budżetu, z takim budżetem i no kurwa, zapowiada się nieźle. Proszę, dobry item. 1400, dobra, to nie jest jakiś super, super drop. Patrząc na to, że jest to otwarcie na trybie Joker, to już to przegrywamy. A nie, dobra, Neon Rider jeszcze spadł, to jest dobrze. Okej, jeszcze kałaszek Redlinik, Well Worn. 409, w sumie może bym sobie kupił takiego Redline'a, bardzo piękny jest ten kałach. Serum jeszcze, okej. I ostatnia skrzynka, tylko Karambit by nas zdymał, a Karambita nie ma, więc tego case battle'a znowu wygrywamy. 900 profitu, nie ma na co narzekać, ale teraz czuję, że nie będzie aż tak kolorowo, więc ustawię tryb underdog, no i zobaczymy, czy tym razem coś jeszcze ciekawego nam sypnie. Póki co jesteśmy 1200 na proficie, no i jest to całkiem, całkiem pokaźna sumka. Pierwsza skrzynka. Ja pierdolę. Kliknąłem, tylko zdążyłem kliknąć tryb underdog. No ja pierdolę. I już pierwsza skrzynka i już wiem, że tego case battle nie wygramy. No, kontynuacja też nie za ciekawa. Chyba że tutaj Gloczek Fade po prawo. No nie, Fade'a nie ma. Będzie ciężko. Ostatnia skrzynka. Potrzebujemy Karambita po prawej stronie. No i nie ma Karambita. Okej, w końcu musiał być jakiś case battle przegrany, ale boli, że akurat jak kliknąłem tego underdoga. Dobra, lecimy z kolejnym case battlem, bez zbędnego pierdolenia. Wejdźmy w jakąś jedną mega skrzynkę drogą. Na przykład niech to będzie All Star. Naklejka tutaj Katowice 2014. Była piękna. Weźmy sobie jedną retro, jednego Dysentriego. 2 na 2, jeszcze raz tryb under. I Titan Katowice 2014.
Dawaj. Bot isamu. No to jest naczelny dymacz. Tutaj po prostu bot isamu musi wydropić Titan Katowice 2014. Dobra, nie ma. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jeszcze tutaj retro można nadrobić, a jak nie retro, to Dissentry. Ja pierdolę. Ciężko się to zapowiada, naprawdę bardzo ciężko. Dissentry, potrzebujemy karambita. No i zostaje nam 1600 zł. No, zaczyna się to wymykać spod kontroli. Wiecie co? Zróbmy sobie jedną skrzynkę. Jak to nie wyjdzie, to kurwa nie wiem co. Wyjątkowo dam tryb standardowy. Chciałem już się trzymać tego underdoga do końca, ale dam sobie standarda. No i jak to nie wyjdzie, to po prostu nie wiem. No sprzedam jeszcze jedną kosę z mojego ekwipunku, chociaż bardzo nie chcę tego robić. No i kurwa... Nie, mamy to, dobra, ej, okej. Nie ma co się denerwować. 1050 mamy. Zróbmy sobie jakieś dwie skrzyneczki za tyle, dwa kałaszki na przykład, 2 na 2. Tryb under. I lecimy z tym. Ostra pizgawica. Dwa Fire Serpenty, 10 koła na łebka, ja kończę odcinek, jesteśmy wszyscy zadowoleni i yellow. Fire Serpentów, kurwa, no nie lubię tego skina, no nie lubię. Ale jeżeli miałby trafić do mojego ekwipunku, to bym nie odmówił. Ale niestety do mojego ekwipunku nic kurwa nie wpada, dobra. Tak jak mówiłem, nie chciałem tego robić, ale Bajonecik, Manowar i Gut Knife. Lecicie kurwa. 4500. Zróbmy jednego case battle'a, po prostu coś mocnego. Cyk, cyk, cyk. Do tego dołóżmy sobie Howling Downa, to 2 na 2, tryb standard. Lecimy z tym od najdroższej do najtańszej. Dawaj, Katowice 2014. 10 koła na łebka. Bot isamu, musisz. Bot isamu musisz, proszę. Ja pierdolę, 2015, ale to i tak. Dawaj, to może rycerz. Nie, rycerza też nie ma. No to tylko Fire Serpent nas raz ratuje w tym momencie. Nie ma Fire Serpenta. Kocham ten tryb, ale to, co zaczęło się tutaj dziać dalej, to jest jakieś jedno wielkie nieporozumienie. Daj bajoneta chociaż. Nie dało. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja idę się zastanowić, co ja robię, kurwa. Wy pamiętajcie o wpisywaniu w tym właśnie miejscu kodu GenetiC. Będę wam ogromnie, ogromnie wdzięczny. I dzięki za oglądanie. Elo.